Witam ponownie. Udało nam się złapać pana Mariana Wójtowicza, który jest dzisiaj bardzo, bardzo i wczoraj, jeszcze jutro będzie rozchwytywany. Pan Marian Wójtowicz jest konferencjerem, ale przede wszystkim wspaniałym człowiekiem i dobrą duszą tego festiwalu od trzydziestu sześciu lat. Panie Marianie, prawie czterdzieści lat. Minęło jak jeden dzień, jak w czterdziestolatku.
Powiem tak, że rzeczywiście szmat czasu, ale przeszło to szybko. Sam sobie nawet uzmysłowiłem dopiero teraz, jak się Słaza zaczynała, że to jest tyle lat. Nie prowadziłem pierwszej bodajże i drugiej, dlatego, bo byłem w tym czasie na studiach i jednej, kiedy byłem w Stanach. Reszta były z moim udziałem, więc rzeczywiście jest tego sporo.
Jest sporo. Powiem szczerze, <laughs> trzydzieści sześć lat to tyle, ile ja lat żyję. Mnie już dopada, że tak powiem, <laughs> kryzys wieku średniego po trochę. Pan widzę pełen wigoru co roku. Jak pan widzi praktycznie już teraz dorosłych mężczyzn czy kobiety, które kiedyś były dzieciakami, jest to, dopiero chyba się wtedy człowiek sobie uświadamia, że, że to tyle lat minęło.
Tak, rzeczywiście jest sporo wykonawców takich, których pamiętam jako takie dzieci stawiające pierwsze kroki na scenie. Niejednokrotnie mikrofon się obniżał, a dzisiaj dorośli ludzie, bardzo często i gabarytowo również, i z, i z dużym dorobkiem artystycznym, prawda, więc to jest wszystko bardzo sympatyczne i miłe. Ale też rzeczywiście, gdyby to chciał tak sentymentem patrzeć, no, no to, to uświadamia nam trochę, że jednak te latka ubywają. Ale może nie tak, nie na to będziemy podkreślać. Właściwie podkreślić należy fakt, że impreza się rozwija, że ona dojrzewa, że jest potrzebna, że jest podziwiana przez wszystkich. I co najważniejsze, bo to staje się, chcę to przekazywać i podkreślić również, że przybywa nam młodych wykonawców. Jesteśmy świadkami wczoraj czy dzisiaj, dominują zespoły dziecięce, młodzieżowe i to w, czy w kategorii Mistrz i Uczeń, czy w zespołach dziecięcych, czy w gawędziarzach, instrumentalistach. No naprawdę jest bardzo dużo dzieci i młodzieży. Chwała wszystkim nauczycielom, chwała tym kierownikom zespołów, którzy uczą ich, bo młodzież nie wstydzi się ubrać strój, wyjść na scenę. To jest rzeczywiście bardzo fajna rzecz.
Panie Marianie, a z tych dorosłych już, którzy kiedyś byli dziećmi, czy oni też przeprowadzają swoje dzieciaki i, i idzie to z pokolenia na pokolenie? Zauważył pan to?
Tak zauważyłem. Jest tak, że jeżeli ktoś był w zespole albo prowadzi zespół, to zdecydowanie włącza swoje dzieci w, to, w ten nurt pracy artystycznej i te dzieci występują na scenie. No i takim przykładem, tak pierwszym z brzegu, jakby powiedział, to jest Bronisław Kaczor na przykład. On już wnuki swoje przyprowadza, zresztą był wczoraj też, występował i właśnie między innymi w kategorii Mistrz i Uczeń zapowiadam jednego i mówię, Kaczor, a kto to jest? A mówię, to wnuk mój jest. I tak jest w Kamienicy również, Marian Dudzik, prawda? To jest sporo takich osób, że rzeczywiście przyprowadzają na scenę swoje wnuki i, i, no i też uczestniczą. No to jest piękna sprawa.
Czyli folklor ma się dobrze.
Folklor ma się dobrze, tak? Na ziemi limanowskiej ma się dobrze. Zdecydowanie tego się nie obawiam, wręcz przeciwnie, podkreślam wszędzie, że nie zginie, dlatego że jest dużo chętnych.
Dokładnie. Dziękuję panie Marianie.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam, dziękuję.
Dziękujemy.